Siemaneczko, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, ze mną jest Lena i mamy dzisiaj bardzo wyjątkowy dzień. Dlaczego, Lena?
A, tak, będzie padał deszcz. Znaczy śnieg.
Ale nie no, nieprawda, mamy dzisiaj wyjątkowy dzień, bo właśnie jedziemy po wyjątkową rzecz.
Jutro będzie padał śnieg. A, no bo świeczkę taką.
Po co jedziemy? Jedziemy po nasz produkt, który zaraz zobaczycie, teraz lecimy, bo zaraz będziemy spóźnieni. Ale chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15.
A śnieg też jest fajny.
Zaprosić na mojego Instagrama i na mojego TikToka, wpadajcie również na kanał do Leny, która cały czas przerywa, kiedy coś mówię. I co? I my jedziemy i chyba już dopiero jak już wrócimy do domu, opowiem wam na spokojnie, pokażę wam przede wszystkim produkt. I no, mam nadzieję, że będziecie zadowoleni. Dobra, idziemy. Jak już zdążyliście zobaczyć na Instagramie albo tutaj, odebrałam już naszą wspólną świeczkę. Będziecie mogli ją dostać albo w Gliwicach i tu wam się pojawi dokładna lokalizacja, albo na Instagramie, a tu się pojawi Instagram. Świeczkę, którą ja mam teraz, jest to świeczka sojowa o zapachu piernika, żeby było świątecznie, i ma też piernika na samej górze, jest przesłodki. Z kolekcji świątecznej będzie piernik, który już jest dostępny, i będzie jeszcze mandarynka. Jest to seria limitowana, więc jeżeli ktoś chciałby zaopatrzyć się w taki produkt nasz własny, to zachęcam oczywiście do odwiedzenia Instagrama, bądź jak mieszkacie w okolicy, to do odwiedzenia sklepu. A teraz będziemy po prostu kontynuować tego vloga. Jeszcze dzisiaj w planach mamy wysłać paczkę, ponieważ sprzedaję na Vinted, jak wiecie, a jak nie wiecie, to tutaj wam się pojawia moje Vinted, gdzie was zapraszam, bo są tam moje rzeczy, Leny rzeczy, może będą piesków rzeczy i idę pakować paczkę. Lena, mówi się, słucham.
Co?
My idziemy wysłać paczki.
No.
Wydrukowałam ci zadanie.
Jezu, wiesz, że ja nienawidzę robić zadań.
Ale przestań, mądrą musisz być dziewczynką, chodź, chodź.
Ale te zadanie lubię?
Lubisz, lubisz. Wszystkie zadania przecież lubisz, no nie?
Hej.
Przecież ty jesteś super dziecko. No, co przygotowałam dla Leny?
Jezus Maria, wiesz, że ja to kocham.
Matematyka jedna i druga. Poradzisz sobie? My wrócimy zaraz i będzie zrobione?
Nie wiem.
Zostawić ci widzów?
Mhm.
Będziesz coś tam do nich mówić?
Mhm. Daj mi ołówek.
Ołówek, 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 ołówek.
Ołówek. Ołówek. Ołówek.
Dobra, idę.
Ołówek.
Pa!
Jestem już w ogóle będę robiła zadanie domowe. To pierwsze to jest 5 dodać 3 równa się 8. To łatwe było. Dobra, to jest 9. Czekaj, Lena, co to jest za dziewiątka? Chyba w tą stronę, chyba tak, chyba tak. Nie wiem, okej. Jakie łatwe, 4 dodać 1. Oczywiście, że już zapomniałam, Jezus Maria. Jezus, ale jakie to łatwe. 4 dodać 1 to jest 5. Dobra, szybko. W ogóle pokażę wam już, jak skończę jedną linijkę. Ogólnie to zrobiłam już dwie strony. Teraz czekamy na mamę. Na Matiego. Mogę do niej zadzwonić, kiedy będą w sumie. Dzwonimy. O, siemano widzowie.
No hej, kiedy będziecie?
No już za 3 minuty 4.
Pa, chcę mieć pamiątkę i z wami mieć zdjęcie. Jest gitar znowu, dobra, patrzcie, jaka laska jestem. Zrobimy sobie jeszcze jedno zdjęcie, ale to teraz wy będziecie pokazani. Wow, widzowie, co wy piękni, wow. O, siemano, widzowie. Ogólnie mama zaraz przyjdzie. Mam nadzieję, że mi da piątkę albo szóstkę za to. Ja chcę szóstkę z wykrzyknikiem. Nie, ja chcę piątkę z wykrzyknikiem. Siemaneczko, widzowie, jesteśmy róża, róża, róża. Ale taką wanilią albo no jakby no, taka wanilia, taka no jakby prawdziwa róża. Ogólnie to tak pachnie jakby lawendą, ale w sumie to mogą być po prostu płatki różu. Patrzcie, jaką fajną obudowę tam od Wicki. Ej, mamusia coś napisała. A nie, to moja koleżanka.
Dobra, moja reakcja, bo wróciłam właśnie jeszcze ze sklepu, bo byłam jeszcze w Lidlu na szybciocha. Dam ci ocenę i nawet mogę ci powiedzieć, że jak zrobiłaś dobrze, to możemy otworzyć dzisiaj ten kalendarz adwentowy z naszyjnikami.
Jaki?
No to tak, pierwszy błąd tu. Wynik dobry, ale cyfra źle zapisana.
No, ale przykro mi, że zapomniałam.
Cyfrę pisze się w ten sposób.
Tak, ale zapomniałam.
Pół punkta. Tu dobrze, tu jest dobrze. Uuu, źle.
No, bo mi się tutaj pomyliła, chciałam zgumować, a mi się dobrze nie zgumowało.
Dobrze, dobrze. Co tutaj zrobiłaś?
Dobrze? No bo mi się zapomniało trochę.
Weź, o nie, nie. 4 palce mi pokaż.
4!
Dodać 1.
4 do ciebie, no to 5!
A co wpisałaś? Bo Lena chyba trochę źle to zrobiła. Chyba skupiła się bardziej na tej kartce, a tam jej dałam swoją taktykę.
Aha.
No nic, ale źle jest. Dobrze, no dwa złe i jedno źle zapisana cyfra.
Ale musisz mi w kółeczku dać.
Dobra, piątka minus.
O, ty mamo, czemu?
Na szynach bym powiedziała. Druga jest trudniejsza, więc druga ocena jest ważniejsza. Pamiętajmy o tym.
Jest lepsza.
Dobra, tu mamy dobrze. No tu masz źle tą cyfrę znowu.
No bo mówiłam ci, że ja nie dziewiątki jeszcze się nie uczyłam.
No, tutaj damy pół punkta. 5, dobrze, dobrze, dobrze. I trudniejsza część. No, kazałam ci od tyłu. I policz teraz 9.
A co ja tam?
Wpisałaś 3.
A, no tak mi się pomyliła.
Tu dobrze, tu dobrze.
Proszę dać wykrzyknikiem!
No nie, no. Tu mogę dać piątkę. Czekaj, no piątkę z plusem tu mogę dać. Bardzo ładnie. Jestem się dumna.
Dobra, otwieraj kalendarz, czy nie?
Otwieramy kalendarz z biżuterią. Dobra, mamy kalendarz i w sumie nie wiemy, czy on jest z biżuterią.
Jest napisane, że są małe rzeczy. Ja jedynkę, ty dwójkę.
Dostaliśmy kalendarz z Sinsaya, więc zobaczymy po prostu, co tam jest.
Nie ale ja wygląda to tak.
Dobra, ja jedynkę.
Dobra, niech ci będzie. Pieczonka!
O, to chyba jakiś dla dzieci kalendarz, chyba Lena się obłowi w tym kalendarzu.
Pieczonka na kartkę.
Pieczątka ze skarpetą. Dobra, to zaraz zobaczymy sobie.
I ja dwóje. To się ciężko.
To jest chyba kalendarz z pieczątkami, może być, co nie?
Mamy tutaj niebieską. Patrz, jak tu jest zielona, to jest zielony skarpetek. Jak tu jest niebieski, to jest niebieski zamek.
Tu jest niebieski dzwoneczek, dobra. Teraz 3, gdzie jest 3?
Widzę je.
Tu mamy bombkę, ale są świąteczne pieczątki.
Pokaż, mogę...
Teraz czwórka.
O, fajne!
Tu mamy co?
Żółte lampki.
Tak, na choinkę. Teraz piąteczka. Pingwinek.
Kalendarza, bo chciałam go sobie wziąć.
Pieczątka, pingwinek. Szósteczka, dawaj.
Reniferek fioletowy.
O, i inny kolor mamy.
Chyba zrobię sobie kolorową kartkę. Ferka.
Fioletowy reniferek, tak.
Widzę siódemkę.
Auto z choinką.
O, fajne!
U, jaka ładna.
No, niebieska po prostu taka, no jakby śnieżynka.
Śnieżynka.
Teraz otwieram dziewiątkę.
O!
O, pierniczka mamy z czapką na górze niebieskiego.
Tak. Robiłam ósemkę.
Teraz dziesiątkę. Fioletowa choinka.
Ej, mega ciężko się otwiera ten kalendarz.
Mamy choineczkę.
Okej.
11.
Bałwanek! Fioletowy bałwanek.
Fioletowy w końcu.
Dobra, teraz 12. I jesteśmy w połowie.
Mamy fioletowego bałwanka.
Czapka Mikołaja. No.
Czerwona?
Nie, fioletowa.
Czemu nie ma tutaj koloru czerwonego?
No nie wiem czemu. Teraz 14, ty.
Bez sensu. I co to? Reniferek czerwony!
Tak, czerwony reniferek.
15.
I znowu fioletowa.
Fioletowa choineczka piernik!
Aha, tak. A no, z piernika, choinka z piernika.
Teraz no, szukam, szukam, szukam.
16. O, czerwony znowu.
Czerwony prezencik.
Zielona rękawiczka.
Mamy kolejną śnieżynkę też niebieską, ale inną.
Ale inną. Teraz 19. Laska Świętego Mikołaja, czy lizak taki laska.
Lizak. Czerwono.
O, niedźwiedź, misiu.
Niedźwiadek. No.
21. Zgadnij jaki kolor?
Czerwony.
Nie, niebieski. Gwiazdka niebieska, zwykła biała gwiazdka niebieska.
Pokaż. A no.
Teraz 22.
Zgadnij, jaki mam kolor.
22. Zielony.
Źle. Żółty. Święty Mikołaj.
Święty Mikołaj, 23. Gwiazdka z piernika. I ostatnie.
Ale to ja bym chciała sobie zostawić.
Dobrze. I ostatnie 24. Ludek z piernika.
Psuję, psuję, psuję.
I tu będziesz trzymać te pieczątki?
Nie.
Okej. Podobał się kalendarz?
To najbardziej.
No i fajnie. Tak więc ten odcinek dobiega końca. Dajcie znać, czy podoba Wam się świeczka, którą stworzyłam i czy może ją kupicie. Ja na koniec oczywiście chciałabym pozdrowić 5 osób, ponieważ w każdym odcinku pozdrawiam 5 osób, a jeżeli Ty chciałbyś bądź chciałabyś zostać pozdrowiony w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz ten film, a być może wybiorę właśnie Ciebie. W dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić Marysię. Następnie chciałabym odpowiedzieć na pytanie Natalii i Leili, kiedy kolejny haul zakupowy. Za kilka dni będę dopiero robiła paczkę, więc możecie tam spodziewać się w przeciągu najbliższych tygodni, 2 tygodni myślę. I oczywiście pozdrawiam Was, dziewczyny. Chciałabym również pozdrowić Magdalenę i Julkę. I na sam koniec chciałabym pozdrowić Wiktorię. I oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów. Jeżeli takie odcinki Wam się podobają, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco i wpadajcie na kanał do Leny. A my widzimy się jutro. Pa!
Drinking out the bottle, not thinking about tomorrow. Don't worry, that's a motto. So we keep.